Wow.
Kongshmende kongnango patsimende padnanda. To po koreańsku oznacza niedaleko pada jabłko od jabłoni. Do tej pory Samsung był kojarzony głównie z kopiowaniem Apple'a. Czy najnowsze dziecko, czyli telefon S7, jest sympatyczną koreańską gruszką, która proponuje coś nam nowego i soczystego, dowiecie się z recenzji tego oto urządzenia.
Samsung Galaxy S7 jest już z nami od kilku miesięcy. Zobaczmy, jak propozycja Koreańczyków broni się, gdy opadły już pierwsze emocje. S7 jest nadal najładniejszym Androidem na rynku. Szklana obudowa oraz zagięty ekran Edge'a robią wrażenie. Co prawda zmiany w stosunku do poprzedniej generacji są niewielkie, ale o tyle miłe, że dzięki nowemu profilowi plecków telefon teraz lepiej leży w dłoni. Sam zakrzywiony ekran, choć wygląda bajerancko, nadal nas nie przekonuje. Zapewne znajdą się tacy, którzy docenią, że dzięki niemu telefon ma mniejsze wymiary. Niemniej przeglądając strony internetowe, zdarza się, że krzywizna zjada nam część tekstu. Także pisząc na ekranowej klawiaturze, zdarzało się nam mieć problemy z wybraniem klawiszy znajdujących się na krawędzi ekranu. Warto wspomnieć, że Samsung postanowił wreszcie sensownie zagospodarować tą ekranową krzywiznę. Teraz oprócz listy ulubionych kontaktów możemy tam wpakować launcher aplikacji, a także widgety takie jak pogody i linijka. Ciekawą nowością jest ekran Always On Display, który jest cały czas aktywny. W trybie uśpienia pokazuje najważniejsze informacje, takie jak godzina, bateria czy ikonki powiadomień o nieodebranych połączeniach i SMS-ach. I niestety tylko tyle. Zapomnijcie o powiadomieniach z Face'a czy mailach. To, czego nie można odmówić S7, to prędkość i responsywność. Do rąk dostajemy prawdziwą bestię, która bez żadnych problemów połyka nawet największe mobilne superprodukcje. Aplikacje uruchamiają się w okamgnieniu, a system działa płynnie i elegancko. Trzeba jednak pamiętać, że niezależnie od specyfikacji S7 działa na Androidzie, który lubi czasami przykrzaczyć czy zamulić. Jedną z nowości, na które marketing Samsunga położył największy nacisk, jest aparat. Trzeba Koreańczykom przyznać, że daje radę. Szczególnie bryluje w słabych warunkach oświetleniowych. Czy rzeczywiście jest dużo lepszy od konkurencji? Raczej nie, ale na pewno mamy do czynienia z jedną z najlepszych kamer na rynku. Razem z premierą S7 Samsung wypuścił na rynek dedykowane akcesoria. Kamerkę 360 stopni oraz okulary do rzeczywistości wirtualnej. Te drugie to o tyle ciekawa konstrukcja, że telefon dosłownie wkładamy do środka urządzenia. Działają fajnie, ale ciężko je porównać do Oculusa czy HTC Vive. Samsung to tylko zabawka. Jak więc podsumować te kilka miesięcy z S7? To doskonały smartfon, który nie zaskakuje. Tak jak i konkurencja. Smartfony stały się już tak dojrzałymi urządzeniami, że trudno oczekiwać od nich co roku rewolucji. Ale czy na pewno?
Wow.